Dzień dobry, dzisiejszy filmik to będzie mobilizacja stawu biodrowego, a więc przejdźmy do rozgrzewki. Zaczniemy marszem w miejscu, stopy stawiam równolegle, nie jak kaczuszka na boki, kolana do przodu, do góry. Przypominam, że ćwiczymy na własną odpowiedzialność, jeżeli mamy jakiś problem ze stawem biodrowym albo na przykład mamy e, jakąś endoprotezę, czyli staw jest zastąpiony stawem sztucznym, to przed zrobieniem tych ćwiczeń należy się skonsultować z lekarzem, z fizjoterapeutą, zapytać, czy te ćwiczenia są odpowiednie. Dobrze, teraz przejdę do krążenia biodrami. Napinam mięśnie brzucha, usztywniam miednicę i krążę miednicą. Napinam mięśnie brzucha, krążę miednicą, usztywniam kręgosłup z miednicą. Dzięki temu mobilizuję stawy biodrowe, nie zginam się w kręgosłupie lędźwiowym. I w drugą stronę pokazuję. W drugą stronę kierunek krążenia pokazuję od boku. Głowa nad klatką piersiową, klatka piersiowa nad miednicą, zachowane um, krzywizny kręgosłupa. W momencie jak ja się pochylam, prowadząc miednicę do tyłu, zginam staw biodrowy, kręgosłup się nie zgina. Jak prowadzę miednicę do przodu, kręgosłup się nie prostuje. Jak prowadzę miednicę do przodu, napinam mięśnie brzucha, prowadzę miednicę do przodu za pomocą napięcia pośladka. Staram się wypchnąć spojenie łonowe do przodu, a nie brzuch. Nie robię tańca brzucha. Dłonie trzymam w pasie, na krawędziach talerzy biodrowych, na kościach. Dobrze. I teraz już sobie zrobimy rzut od pasa w dół i tak już zostanie kadr i będziemy ćwiczyć nogi dalej. Dobrze, a więc następne ćwiczenie to będzie krążenie stawami skokowymi, czyli przenoszę ciężar ciała całe na jedną nogę, drugą nogę. Jak mam odciążoną, to podnoszę piętę i krążę stawem skokowym właśnie w tej odciążonej nodze. Rozgrzewam staw skokowy, mobilizuję zewnętrzną część stawu skokowego, mobilizuję wewnętrzną część stawu skokowego, śródstopie, I w drugą stronę kierunek. Przypominam o tym, aby rozciągać w takim samym stopniu zewnętrzną część stawu skokowego, jak i jego wewnętrzną część, żeby nie mieć stawu niestabilnego. I na drugą stronę. Na drugą stronę robię drugą nogą, krążę stawem skokowym. Staram się, jak od przodu patrzę na staw skokowy i zmiana kierunku, to staram się mieć tyle samo tego okręgu po zewnętrznej stronie, patrząc od przodu na staw skokowy, na linię, na punkt styku palców z podłogą. Tyle samo tego kółka mieć po zewnętrznej stronie, jak i po jego wewnętrznej stronie. Zmiana kierunku już była? Była. Dobrze. I ćwiczenie numer cztery. Kopnięcie z zamknięciem biodra w celu rozciągnięcia pasma biodrowo-piszczelowego. Przestawiamy krzesła, robimy miejsce, żeby w nic nie uderzyć. I teraz będę miednicę prowadził, trzymał cały czas skierowaną do przodu, a nogę będę rotował do wewnątrz w stawie biodrowym i zginał. Dzięki temu uzyskam rozciągnięcie boku stawu biodrowego i boku uda. Prostuję na końcu kolano, czyli mam rotację do wewnątrz, potem ugięcie stawu biodrowego i wyprost w stawie kolanowym. Dzięki temu czuję rozciąganie zewnętrznej części pośladka wraz z rozciąganiem boku uda aż po kolano. Dobrze. Chwila na wodę i zrobimy teraz obroty tłowia stojąc, czyli będę obracał miednicę tylko i wyłącznie używając nóg, czyli miednica jest skierowana do przodu, a noga raz jedna, raz druga. Napinam łydki i obracam miednicę. Głową patrzę w jeden punkt, żeby mi się w głowie nie zakręciło, czyli głowa jest skierowana w przestrzeni nieruchomo. I za pomocą łydek, za pomocą pośladków obracam miednicę, trzymając cały czas napięte mięśnie brzucha. Bardzo ważne ćwiczenie.
Ok. Przechodzę teraz do marszu w podporze o krzesło, czyli potrzebuję wziąć krzesło. Ustawię je siedziskiem do siebie. Dzięki temu zrobię marsz, w op-, będąc opartym o siedzisko krzesła, napinając ciągle brzuch. Czyli tutaj będę ćwiczył brzuch wraz z, ze zginaczami, e, stawu biodrowego, trzymając podpór na krześle, trzymając napięty brzuch, na zmianę podnosząc jedną nogę, a drugą opuszczając. Trzymam napiętą klatkę piersiową, trzymam napięty brzuch. Lepiej mieć koci grzbiet tutaj niż wklęsły, wklęsłe lędźwia. Na zmianę podnoszę raz jedną nogę, raz drugą, angażuję zginacze stawu biodrowego, przenoszę ciężar, pracuję miednicą lewo-prawo, co powoduje, że mam odtworzony naturalny wzorzec napinania mięśnia brzucha podczas chodzenia. Ok. Podkładam nogi pod klatkę piersiową, pionizuję tułów za pomocą pośladka. I następne ćwiczenie to będą pochylenia w bok, stojąc z przesunięciem miednicy, czyli teraz miednicę będę przesuwał w bok za pomocą pracy boku pośladka i wewnętrznej części uda i będę miał, trzymał jak zwykle mięśnie brzucha napięte i miednicę będę przesuwał raz w jedną stronę, raz w drugą stronę miednicę, a więc będę ćwiczył pochylenie kręgosłupa nie za pomocą zgięcia, tylko za pomocą właśnie przywiedzenia, odwiedzenia w stawach biodrowych. Czyli zwróćmy uwagę, że tutaj ciągle mamy brzuch napięty, a pracujemy w stawach biodrowych, czyli staram się pracę z kręgosłupa przenieść na biodro.
Ok. I nauka pochylania, czyli tak zwany martwy ciąg. Będę się uczył podnosić zakupy z ziemi prawidłowo na prostym kręgosłupie. Stopy równolegle skierowane do przodu, ręce wzdłuż ciała, kręgosłup prosty, głowa nad klatką piersiową, klatka piersiowa nad lędźwiami, lędźwia nad miednicą, miednica nad stopami. Dobrze. I teraz zginam staw biodrowy, mając luźne kolana. Dotykam rękami do kolan i napinam pośladki, pionizuję tułów. Ćwiczymy. Czyli widać, że na prostym kręgosłupie raz się pochylam, raz pionizuję kręgosłup. Zwracam uwagę, że ja go nie prostuję, ja go pionizuję, bo kręgosłup cały czas jest prosty, czyli ma zachowane krzywizny naturalne. Luźne kolano. Pierwszym ruchem jest wypchnięcie miednicy do tyłu i zgięcie stawu biodrowego na luźnym kolanie. Dzięki temu przesuwam miednicę do tyłu, a więc pochylając klatkę piersiową do przodu, środek ciężkości znajduje się dalej nad stopą. Kręgosłup jest prosty, dotykam do kolan. W drodze powrotnej ponownie napinam pośladek, podnosząc klatkę piersiową, a następnie wciskając miednicę pomiędzy kolana, a klatkę piersiową w celu pionizacji właśnie kręgosłupa. Jak mam, jestem spionizowany, patrzę przed siebie, jak jestem pochylony, patrzę w podłogę, czyli głowa pracuje wzdłuż, zgodnie z kręgosłupem. Nie wyginam się w odcinku szyjnym kręgosłupa. Dobrze. I teraz przejdziemy do drugiego obwodu, czyli zrobimy obroty tłowia stojąc ponownie. Napnę mięśnie brzucha i będę obracać miednicę za pomocą nóg w, za pomocą nóg. Klatka piersiowa, sztywny brzuch porusza się wraz z miednicą. Pracuję stopami, pracuję nogami, obracając miednicę. Mobilizuję stawy skokowe, pracuję pośladkami.
Dobrze, przejdę ponownie do marszu w podporze o krzesło. Podpieram się o krzesło na prostym kręgosłupie. Im dam nogi bardziej do tyłu, tym będzie trudniej. I staram się nie robić tego w ten sposób, że daję klatkę piersiową do tyłu, pracując klatką, tutaj yy, mięśniami z przodu klatki piersiowej, tylko jeżeli chcę trudniej, to daję stopy do tyłu, a miednicę w dół. Wtedy mam trudniej na brzuch i na biodra. A jeżeli dam dupę do tyłu i w górę, to będę miał ciężko tylko na mięśnie przodu klatki piersiowej i ewentualnie pleców. Ok. Przyciągam nogi pod miednicę. Mogę rozluźnić już brzuch i napiąć pośladek. Dobrze. Pochylenia w bok stojąc z przesunięciem miednicy. Hop i hop. Pracuję bokiem pośladka. Zwracam uwagę na wszelkie przeskakiwanie sztywnych mięśni. Jeżeli coś pyka, staram się ułożyć miednicę. Albo bardziej się spionizować, wyprostować staw biodrowy, albo bardziej się właśnie pochylić. Wtedy te mięśnie z czasem się będą wzmacniać i będziemy mogli robić spokojnie w pionie. Ok? I przechodzę do nauki pochylania, czyli stopy równolegle i zginam staw biodrowy, miednica do tyłu, klatka piersiowa do przodu, dotykam do kolan, podnoszę klatkę piersiową za pomocą napięcia pośladka. Mięśnie wzdłuż kręgosłupa ciągle są napięte. Ok, myślę, że wystarczy. Oczywiście ilość powtórzeń można sobie dostosować i zwiększyć. Ja pokazuję takie niezbędne minimum. Zaangażowałem mięśnie, chwila na wodę.
I przechodzę do rozciągania. Przechodzę do rozciągania. Przejdę do rozciągania przodu biodra w zakroku za krzesłem, czyli stawiam sobie krzesło w taki sposób, żeby mieć oparcie skierowaną do siebie i podpieram się o krzesło, jedną nogę daję do tyłu, pochylam się między ręce, to znaczy po, po, pochylam się w stawie biodrowym, pochylam tu w przestrzeni, bo jeden staw biodrowy mam zgięty, drugi wyprostowany, no nieważne. Między rękami widzę swoją stopę zakroczną i bardzo ważne jest to, żeby stopa zakroczna była skierowana do przodu. Pięta je, może być na ziemi, natomiast pięta jest za palcami. To jest bardzo ważne. Dobrze, dalej idąc, kolano nogi zakrocznej jest wyprostowane. Brzuch napinam i jeżeli mi się biodro jeszcze nie rozciąga, to uginam nogę z przodu, czyli nogę wykroczną w kolanie uginam. Napinam mięśnie brzucha, podwijam miednicę do klatki piersiowej, dzięki temu usztywniam się w kręgosłupie lędźwiowym i czuję rozciąganie przodu stawu biodrowego. Oczywiście to zapieranie się o krzesło, czy jakiś kredens, czy parapet również pomaga, bo nie muszę tak yy, pilnować prostego kręgosłupa. Bo jeżeli ja się na przykład zgarbię w ten sposób, ok, ja mam lędźwia wygięte, ale one są yy, teraz wygięte w, to, w tym kierunku, w którym trudniej jest je uszkodzić. Bo na co dzień większość osób ma z, z powiększone wygięcie w lędźwiach, a nie pomniejszone. Dobrze, i wyciągam nogę zza siebie i zmieniam nogę. Stawiam stopę zakroczną skierowaną do przodu w tym samym kierunku co stopę wykroczną. Kolano nogi zakrocznej jest wyprostowane. Jeżeli się łydka rozciąga, to jest dodatkowa korzyść, ale na tym się nie skupiamy. Napinam mięśnie brzucha, ciągnę talerz biodrowy nogi zakrocznej w kierunku żeber. Dzięki temu mogę ugiąć nogę w kolanie wykrocznym i wyprostować się w stawie biodrowym zakrocznym. Podpieram się rękami o krzesło, więc też mi to pomaga utrzymać prosty kręgosłup, bo mam usztywnioną klatkę piersiową, więc łatwiej jest mięśniami brzucha dociągnąć miednicę do klatki piersiowej niż walczyć też z lędźwiami.
Ok, wychodzę z postawy, wracam. Po-, ponawiam y, informację, że ja pokazuję niezbędne minimum. Jeżeli ktoś potrzebuje się więcej rozciągać, oczywiście nie ma problemu. Rotacja y, do wewnątrz w stawach biodrowych na siedząco. Przesuwam się na krawędź krzesła, łączę kolana, rozsuwam stopy. Zostaję w pierwszym położeniu, w którym czuję jakiekolwiek rozciąganie. Jeżeli tutaj moje kolana się chcą rozło-, oddzielić od siebie, trzymam je przy sobie rękami. Mam prawo czuć środek pośladka, na którym siedzę, w głąb, zewnętrzną część przodu stawu biodrowego, napinacz powięzi szerokiej. Jeżeli tutaj czuję rozciąganie wewnętrznej części kolana, mogę się zastanowić nad tym, czy nie dałem tych nóg za bardzo na zewnątrz. Czy jak dam mniej te nogi do, bardziej do środka stopy, to czy dalej mi się będzie rozciągało? Jeżeli tak, to powinienem tak zrobić. To co jeszcze można zrobić, to jest wyprostowanie się w kręgosłupie. Dzięki temu spionizuję miednicę i też to rozciąganie w stawach biodrowych może się zmienić. Trzeba sprawdzić obydwa sposoby. Szczególnie jeżeli z prostym kręgosłupem dalej czujemy rozciąganie, to powinniśmy robić dalej z, z prostym kręgosłupem, bo tak będzie bardziej poprawnie. Ok, rozsuwam kolana, łączę stopy. Przejdę teraz do rozciągania pachwiny. Czyli będę rozciągał pachwinę. Postawię krzesło bokiem do siebie, siedziskiem i podniosę nogę, otworzę w stawie biodrowym horyzontalnie, postawię stopę na krześle, podeprę się łokciem o udo. Jeżeli już mi się rozciąga, to fajnie, jeżeli nie, mogę ugiąć nogę, na którym stoję w kolanie, bardziej pochylę się w stawie biodrowym i czuję rozciąganie pachwiny. Takie rozciąganie jest bardzo przydatne, szczególnie do kucania. Jeżeli dużo siedzieliśmy, ten staw biodrowy jest pospinany, a chcemy prawidłowo kucać, to powinniśmy rozciągać między innymi pachwinę.
Napinam pośladki, pionizuję klatkę piersiową. Zmieniam nogę. Hop, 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 hop. I wylądowałem w postawie rozciągania drugiej pachwiny. Zostaję oczywiście w pierwszym położeniu, w którym czuję jakiekolwiek rozciąganie. Ok, i pionizuję tułów. Ostatnie rozciąganie pośladek w leżeniu na udzie. Kładę stopę na krześle. Zgięty staw biodrowy. Podpieram się rękami o kolano. Zginam staw biodrowy. Jeszcze bardziej, czyli do końca zginam staw biodrowy i wtedy na prostym kręgosłupie mogę poczuć, na zgiętym też poczuję, ale nie ma potrzeby zginać, dlatego podpieram się ręką o kolano, że rozciąga mi się pośladek. Rozciąganie pośladka mogę czuć od górnej krawędzi talerza biodrowego z tyłu, aż po górę tyłu uda. Ok. Pionizuję tułów. Zmieniam nogi. Robię to samo na drugą stronę. Rozciągam pośladek. Staram się wyprostować kręgosłup. Nie ma potrzeby zginania kręgosłupa. Ok. Podnoszę tułów. I to by było wszystko na dziś. Prosty trening mobilizacji stawu biodrowego. Przypominam, że jeżeli ktoś potrzebuje dłużej poćwiczyć, to może zrobić więcej powtórzeń. Natomiast wolałbym, żebyście robili ten trening częściej, a nie więcej.
Zachęcam do lajkowania, komentowania, jeżeli są jakieś pytania. Subskrybuj, oglądaj w playlistach. Wspieraj kanał finansowo na Buy Me a Coffee. Dołączaj do grupy osób wspierających mnie cyklicznie. Uzyskuj wsparcie ode mnie w sprawie swoich treningów. Dzięki temu będziesz się rozwijać szybciej, nie zrobisz sobie kontuzji. Pozdrawiam.